Uderzam.
I trafiam w piłkę.
Nie wiem, <laughs> to zakładam w paru y, opcjach, tak jest. Um, uderzam, piłka ląduje, wydaje mi się, że za, może się wróciła, nie wiem. Uderzam jeszcze jedną piłkę.
Ale jaką? Z jakiej reguły?
Znaczy Rafał.
Prowizjonalną.
Prowizjonalną, dobrze.
Tak jest, z tego samego miejsca.
Poczekaj, poczekaj. Tak, tak.
No i idziemy sobie, ja jej nie znajduję. A znajduje ją mój marker lub ktoś.
O, to już źle. To już nie brzmi.
E...
Twój, twój marker, życzliwy. <laughs>
<laughs> Tak jest. Ale ja, ja jestem sfokusowany na piłkę, która leży trzy centymetry od dołka. Tą drugą.
To ja ci mówię, graj tą pierwszą, bo zagrałeś tymczasowo i ja ją znalazłem. I niezależnie, czy ona jest w hazardzie, nie.
Ty ją znalazłeś. Czy ja nie mam opcji powiedzieć, ja właśnie o to, i
Możesz się nie przyznać, że to twoje.
I, ale dla, nie, dlatego mówiliśmy o dwóch, o dwóch y, przepisach.
tutaj Max pytał, e,
Jeden, jeżeli grasz tą drugą piłkę sprzed wody, czyli wykorzystujesz regułę lokalną, to wtedy masz to ułatwienie i możliwość wyboru, a jak grasz z tego samego miejsca, z tego samego miejsca jak grasz, i bo mówisz, yy, to co Zbyszek podpowiedział, że nie wiem gdzie jest piłka, może w hazardzie, może w bunkrze, czyli gram piłkę tymczasową.
lub deklaruję, że jest woda.
To nie ma nic mowy o tymczasowości od, od wody, tylko grasz tymczasową.
Tylko jest prowizor z reguły dwadzieścia siedem.
Znalazłem pierwszą, tymczasowej nie ma.
Ale, ale mogę też powiedzieć, deklaruję woda.
Nie ma żadnej deklaracji. Nie ma żadnej deklaracji, Rafał.
I wtedy i niezależnie od tego...
Muszą być przesłanki, żeby było powiedziane, a nie deklaracja.
No dobrze, ale to nie... Jeżeli zadeklarujesz wodę i wszyscy się zgodzą, nawet idąc...
I, I z tego samego miejsca uderzę trzy centymetry od wody, to nawet jakby się znalazła tamta piłka,
Yy, to nie, to, to ta druga się liczy.
To gdzie ona się znalazła?
W hazardzie, gdyby się znalazła.
to druga się liczy.
Tak.
Czyli moja deklaracja przy dobrym drugim uderzeniu powoduje, że gram tą drugą. I tak będę robił.
Znaczy tutaj, znaczy,
Zgadza się. Ja się tutaj zgodzę z Rafałem, bo
Nie, nie, Rafał.
Bo nie, bo chciałem wiedzieć, bo...
Ale dwa przepisy, dwa przepisy teraz... Yy,
znaczy jeżeli zastosujemy regułę y, golfową, nie, nie, że piłkę tymczasową gra
Krzysiek, nie mówmy o numerach, ja tylko postaram się Rafałowi odpowiedzieć jedną rzecz. Poczekaj. Mamy jedną sytuację, że gramy sprzed wody i korzystamy z przepisu lokalnego, który mówi, że możesz zagrać prowizoryczną, bo nie wiesz, czy piłka jest głęboko w hazardzie, czy do zagrania, czy do niezagrania.
Tak jest. Tak jest.
Koniec tego przypadku.
i czy w ogóle znajdę ją.
Aha, jeszcze nie koniec. I tą drugą zagrasz po flagę, pod flagę, to masz wtedy możliwość wyboru. Mimo że ta pierwsza jest w hazardzie, bierzesz tą drugą.
Została znaleziona.
I została znaleziona, bierzesz drugą. Koniec pierwszego przykładu. Drugi przykład. Grasz, tak jak Zbyszek tutaj podpowiedział, nie deklarujesz tej piłki Czy nie mówisz, że ona jest w hazardzie, tylko mówisz, ona gdzieś tam za krzak poleciała, może być w hazardzie, ale może być gdzieś, czyli grasz tymczasową.
Gdzieś tam jest, gdzieś tam jest. Tak.
I...
Ale nie z tytułu hazardu, tylko w ogóle zgubienia piłki.
Nie, nie. Precyzyjnie.
Możliwości zgubienia piłki.
Grasz piłkę tymczasową.
Tymczasową, bo nie wiesz, gdzie ona jest.
Tak.
Dokładnie.
I wtedy nie masz możliwości wyboru.
I wtedy nie masz możliwości wyboru. Ja dlatego właśnie...
Znaczy, nie masz możliwości wyboru. Jeżeli znajdziesz pierwszą, to grasz pierwszą.
Ale dlatego mówię o tym.
Chyba że ją znajdziesz w hazardzie.
Dlatego ważne jest...
Nie, nawet jak znajdziesz
Tak.
Golf. Twój sposób na życie.